Ja wiesz, ja chcę się bić z każdym. Chciałem się bić teraz w sierpniu, obojętnie z kim, czy to był, był ktoś z rankingu, czy piąty, czwarty, drugi, na, na zastępstwo do walki o pas.
No, no, no. Czy...
Ja się mogę bić z każdym, mi to nie przeszkadza, sobie nie wybieram rywali, tym bardziej, że jestem na samym końcu kariery, więc ja chcę samych mocnych walk, które jak najszybciej mnie wywindują do walki o pas i no i stoczę walkę o pas.
To następny w takim razie.
Mistrz.
<laughs> Przekonaj Wacława, proszę bardzo.
<laughs> Mistrz. No kurde, no i ja nie mam...
<laughs> Twój czas dla Wacława.
Ja nie, ja nie mam za dobrze gadane, wolę pokazywać to w klatce.
<laughs>
E, kurde, no myślę, że udowadniam to z każdą walką.
Michał, no twoje walki się fajnie ogląda, no kurde, no, no, no ale no tak, no nie ukrywajmy, no.
Dziękuję ci bardzo. Daję z siebie wszystko, wiesz, całego siebie tam zostawiam w tej klatce. E, dużo mnie to kosztuje i emocjonalnie, i fizycznie, i psychicznie, mnie i moją rodzinę. Kurde, no, ale dążę jeszcze do tej walki o pas cały czas. To jest moją myślą przewodnią, chciałbym to zrobić. No i kurde, no wiesz, nie będę się tu prosił czy coś. Uważam, że po prostu zwyczajnie mi się należy.